Nie no, żartuję sobie.
Dobra, to nie czekamy w takim bądź razie na... Nie widziałem, żeby trener szedł. Jak będzie szedł, to dojdą.
Spokojnie.
Tak więc poproszę, witam serdecznie na krótkiej konferencji pomeczowej trener Arkadiusz Rusin, Agata Dobrowolska. Poproszę o opinię dotyczącą dzisiejszego spotkania trener Arkadiusz Rusin.
Gratuluję zwycięstwa zespołowi z Gdyni, ale też zarazem gratuluję swojemu zespołowi postawy w dzisiejszym spotkaniu. Walczyliśmy cały tydzień z problemami kadrowymi. Tak naprawdę dopiero przed meczem Szuk podjęła decyzję, że pomoże zespołowi, ale ta pierwsza kwarta bez Szuk była tutaj jakby dla mnie jest warta zaznaczenia, że poradziliśmy sobie, dobrze graliśmy, dzieliliśmy się piłką, nie zostaliśmy w szatni, a na tak klasowego przeciwnika wyszliśmy i staraliśmy się pokazać najlepszą koszykówkę, jaką możemy w tej chwili zaprezentować i myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony. Ale no, to w trzeciej kwarcie już troszkę celowniki były lepsze ze strony Gdyni i odjechały nam. Także tutaj nie mogliśmy wywalczyć zwycięstwa, ale cieszę się z takiego wyniku, jaki osiągnęliśmy.
Dziękuję bardzo, Agata Dobrowolska.
Ja również gratuluję zespołowi z Gdyni. Myślę, że to nie był dla nich łatwy mecz i bardzo się cieszę, że postawiliśmy takie ciężkie warunki dzisiaj. Jak trener wspomniał, tutaj się borykamy ze zdrowiem. My mamy problemy, żeby nawet skonstruować dziś trening 5 na 5 i właśnie fakt, że dzisiaj wyszłyśmy i walczyłyśmy od samego początku, ta pierwsza kwarta super w naszym wykonaniu. Myślę, że cały mecz był fajnym widowiskiem, także jestem bardzo zadowolona i dumna z zespołu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.